Zajmujemy się od lat sprzedażą autobusów używanych i od 2 lat autobusów nowych. Zajmujemy się również sprzedażą wszystkich części do tych autobusów, łącznie z całym osprzętem, jeśli chodzi o szyby, wszystkie części do zabudowy autobusu. Pokazujemy tutaj na targach w Warszawie, pokazujemy wersję turystyczną, która jest wykonana na 31 miejsc, czyli 30 dla pasażerów plus kierowca. Dodatkowo autobusy występują w wersji szkolnej, miejskiej, międzymiastowej. Jest to również wersja z tyłem obniżanej podłogi, a z końcem 2016 roku rusza produkcja na Iveco Rapido, typowo miejska, z całym autobusem obniżanym, tak jak miejski, czyli będą po środku dwa skrzydełka drzwi i jedno skrzydełko z przodu na kierowcę. Zajmujemy się sprzedażą nowych autobusów od 2014 roku po otrzymaniu przedstawicielstwa na Polskę. Jakość towaru przekonała nas do tego, żeby się tym zajmować. Są to autobusy bardzo ekonomiczne, bardzo oszczędne. Wykonanie autobusu jest, można powiedzieć, bardzo wysokiej jakości, jeśli chodzi o całą zabudowę, plastik plus aluminium, co daje nam na lata użytkowanie przez firmy transportowe. Produkcja autobusów mieści się dokładnie na Słowenii. Jest to produkcja od 1988 roku, także jest to sprawdzony towar. Ludzie z wieloletnim doświadczeniem, z wieloletnią praktyką produkują autobusy o wysokiej jakości. Sprzedajemy również autobusy marki Rapido używane. Podwozie Iveco tylko przyjeżdża do fabryki, a cały autobus na ramie Iveco powstaje od samego dołu po wykończenie całe, łącznie z klimatyzacją dachową dla kierowcy, dla pasażerów itd., itd. Duża przestrzeń oczywiście, luki bagażowe, boczne, tylne, także firmy są bardzo zadowolone. Nie trzeba dodatkowych przyczepek ciągnąć za sobą, tylko luki bagażowe wystarczają na spakowanie grup. Autko jest bardzo ekonomiczne, silniki Iveco te 3-litrowe, 4-cylindrowe są bardzo ekonomiczne, potrzebują do 16 litrów spalenia na 100 km. Jakość wykonania, fotele firmy Vogel, cała zabudowa jest pierwszej jakości. Podgrzewane szyby, także jest to bardzo wysokiej jakości wykonanie.